Witajcie. W tej wszystkich dla nas nieoczekiwanej sytuacji, kiedy mamy więcej czasu dla siebie e, i spędzamy go razem, postanowiliśmy się pouczyć razem rosyjskiego e, z dzieciakami. I nasze dzieci postanowiły też pokazać innym dzieciom, że chcą się uczyć, że to jest ciekawe i coś z tego wychodzi. Zaczniemy od tego, że wprowadzimy kilka pierwszych liter alfabetu i powiemy Wam, jak nazywają się litery, jakie dźwięki oznaczają i później jakie słowa zaczynają się na tą literę.
A może jeszcze przedstawimy się tu za kamerą, jestem ja, Konstanty. Меня зовут Костя.
Kasia, mnie już znacie. Po ruski меня зовут Kasia.
Ja nazywam się Wiktor, po ruskie меня зовут Wiktor.
Mhm. A jak ciebie зовут?
Mnie зовут тоже Костик. Mnie nazywam się Kostek, a po rosyjsku mam na imię Kościk.
Bardzo dobrze. Czyli znacie już nas wszystkich. Kostuś jest jeszcze malutki, ale bardzo dobrze mu wychodzi. Bardzo się stara. To co? Gotowi?
Oczywiście.
Popatrzcie na tablicę. Są tam cztery litery. Pierwsze cztery litery rosyjskiego alfa- alfabetu i mamy A,
B,
B, W i G. Kostuś, powtórzysz?
A, B, W, G.
Dobrze, przeczytałeś wszystkie litery.
Naraz.
Wiktor, przeczytasz proszę? Co to?
A, B, W, G.
Hmm? To były cztery litery alfabetu. Takie czytamy, gdy wymieniamy po kolei w alfabecie. Jakie dźwięki oznaczają? Dźwięk A, B, W i G. Przeczytasz, jakie dźwięki oznaczają?
A, B, W, G.
Bardzo dobrze. Kostuś, chcesz?
Mhm. A, B, W, G.
Hmm? Kostuś przeczytał tak, jak czyta się litery w alfabetu, e, alfabecie po kolei. W porządku, też jest dobrze. A teraz Wiktor napisze kilka liter początkowego, początkowych liter alfabetu, a Kostuś postara się je przeczytać.
A,
Co to za literka?
B,
Hmm?
W,
Hmm?
G,
G. U nas wiatr powiał na literki, to nic. W drugą stronę powinien wiać. Pokaż jeszcze raz. Jaka to jest literka?
A, B, W, G.
Świetnie. Dobrze, Wiktor, napisałeś, a ty świetnie przeczytałeś. A teraz ty zadaj zadanie Wiktorowi, żeby Wiktor przeczytał litery. Pokaż, co napisałeś. Przeczytaj.
A, B, W.
Zrobię miejsce.
G możesz napisać w B. G.
Świetnie. Nad techniką pisania jeszcze musimy popracować. A jeszcze dwa słowa ode mnie. Jak zauważyliście, jest spora różnica wieku między chłopcami. <laughs> Ukłon. Nic nie przeszkadza, żeby małe dziecko uczyć języka rosyjskiego. Nie koliduje to z alfabetem polskim. Kostuś ma pięć lat i uczy się pięć i pół prawie i uczy się równolegle języka polskiego i rosyjskiego.
Pięć i pół. Już mam.
Poznaje oba alfabety, świetnie sobie radzi i językoznawcy są zgodni, logopedzi są zgodni, że e, nauka języków dwóch paralelnie w ogóle dziecku nie przeszkadza. Zatem zachęcamy Was do wspólnej zabawy. Do zobaczenia.
Пока.
Пока!
Taka.
Paka, paka.